Zwycięstwem Krzysztofa Kasprzaka zakończył się jubileuszowy dwudziesty piąty plebiscyt Tygodnika Żużlowego na najpopularniejszego zawodnika w dwa tysiące czternastym roku. Podsumowanie wraz z balem żużlowca odbyło się w sobotni wieczór. W sali bankietowej Finezja spotkali się żużlowcy, szkoleniowcy i działacze z całej Polski. Najważniejszym punktem imprezy był wybór najpopularniejszego żużlowca dwa tysiące czternastego roku. Ten nie był zaskoczeniem. Statuetka powędrowała do rąk wicemistrza świata Krzysztofa Kasprzaka, który z gorzowską Stalą wywalczył także drużynowe Mistrzostwo Polski.
Stawiałem, że mam szansę, ale tak mówię tutaj. Piotr też miał znakomity sezon, więc jemu się udało tego mistrza świata zrobić. Mi tak mało zabrakło, ale tak mówię, żyjemy dalej i patrzymy, co się będzie dalej działo.
Ostatnie dni szczególnie udane. Tydzień temu ósme miejsce w plebiscycie przeglądu sportowego, dzisiaj pierwsze miejsce. To jest dowód na to, że żużel, tak jak mówiliśmy kiedyś, jakiś czas temu rozmawialiśmy, że żużel jest chyba niszowy, że ciężko będzie się znaleźć w tej dziesiątce przeglądu sportowego. Mimo wszystko się udało, kibice docenili.
No tak, e, tak mówię, bardzo się cieszyłem z tamtego wyróżnienia. Ósme miejsce, było tam duże przeżycie i wiadomo, Warszawa, inna trochę atmosfera. Gdy szedłem tam na ten podest, to mówię, na luźno to wezmę, a gdy już stanąłem przed tymi osiemset ludźmi, to mówię, oj, będzie ciężko i nawet zapomniałem na początku o moim trenerze, więc tutaj jest taki, odkąd jeżdżę na żużlu, zawsze chciałem być numerem jeden w Polsce i to się dzisiaj stało, tak mówię, ale zajęło mi to piętnaście lat, więc widać, jak konkurencja jest duża.
Krzysztof, bo tak można powiedzieć, że w sumie yy, czy jesteś taką osobą, która może zastąpić Tomasza Golloba, tak jak było podkreślane wielokrotnie, stawał tutaj na najwyższym stopniu?
No nie, tam, tak mówię, jadę swoje, jestem Krzysztof Kasprzak i na Tomku się wzorowałem całą karierę, ale teraz już muszę następne lata patrzeć na siebie i muszę jechać, tak mówię. Na pewno jego poziom będzie ciężko utrzymać, bo tyle lat to ciągnął i jestem wdzięczny za to, bo on nas wyniósł na te Fale wznoszące w Grand Prix, ale my teraz się staramy, czy ja, czy Jarek, to utrzymywać. Ty teraz jeszcze Maciek doszedł.
Krzysztofie, czas szybko bardzo biegnie, tak naprawdę za dwa miesiące znowu na torze. Czujesz już głód jazdy?
Tak, na pewno. No, jadę do Hiszpanii na motocross i jestem, e, jestem już głodny jazdy. Dużo trenowaliśmy teraz we Wałczu, jeszcze jedziemy do Szklarskiej Poręby. I tak mówię, ja już tam o tym sezonie nie myślę, co było, tylko odbieram właśnie te nagrody, tą spijam śmietankę, ale już myślami jestem teraz już nowy sezon, nowe silniki, rury przelotowe, każdy się zbroi, każdy będzie chciał z Kasprzakiem wygrywać i ja jestem tego świadomy, więc będę przygotowany.
No właśnie, chciałem zapytać, czy czujesz się dobrze przygotowany zarówno pod względem fizycznym, jak i tym sprzętowym?
Tak, z Pentomem to mam tunera oraz tatę, który też na tym pracuje. Fizycznie mam trenerów doktora Misiaka i swoich trenerów prywatnych, więc mam psychologa swojego, znakomitych sponsorów, którym bardzo dziękuję, też z regionu leszczyńskiego. Więc tutaj firma Kaczmarek, Almar, Astromar i Gloss, mimo że zmieniłem klub, nie zostawili mnie, zostali ze mną i są po dzień dzisiejszy, więc cieszę się bardzo.
Ten sezon dwa tysiące piętnasty zapowiada się bardzo ciekawie, patrząc na obsadę klubu.
Tak, bardzo ciekawie i będziemy chcieli dobrze to wszystko tak zrobić, żeby znowu Gorzów się cieszył, tak mówię. Czekali na to trzydzieści jeden lat, na tego mistrza i była duża euforia. Bardzo ciężko mi się o to finał, nie ukrywam, bo jechałem przeciwko swoim, ale był to ciekawy bardzo sezon. No, łatwo mi wszystko przyjdzie, oby tak w przyszłym roku.
Drugie miejsce w plebiscycie zajął Piotr Pawlicki. Piotr Pawlicki wybrany został także juniorem roku oraz najsympatyczniejszym żużlowcem. Zawodnik Fogo Unii Leszno w sezonie dwa tysiące czternastym został indywidualnym mistrzem świata juniorów.
Nie spodziewałem się, że tak zajdę daleko w, ty, w, w, w plebiscycie na najpopularniejszego zawodnika. Akurat y, został nim Krzysiu. Zasłużenie mi się wydaje, bo pokazywał wielką klasę na torach międzynarodowych w Grand Prix, a najwięcej polskich kibiców chyba ogląda właśnie Grand Prix N E, Polską Ekstraligę. Krzysiu jest świetnym zawodnikiem, świetnym technikiem. Ja na razie muszę dużo, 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 jeszcze raz dużo pracować na to, żeby zostać pierwszym, a nie drugim. Na razie jestem pierwszym przegranym, ale za kilka lat mam nadzieję, że będę trzymał tamtą statuetkę. Ale na razie właśnie jest czas na to, żebym mógł jeszcze sobie spokojnie, swobodnie e, popracować na te wszystkie moje wyniki, które mam do zrobienia, cele. A teraz czas na właśnie Krzysia, który kilka, kilka, kilkadziesiąt lat już start, startuje na e, żużlu, walczy o to cały czas. Niestety Krzysiu nie miał wcześniej szczęścia, w tym roku mu dopisało, zdobył wicemistrza świata junior, seniorów, e, mistrza Polski, o którym marzył. Zdobył statuetkę najpopularniejszego zawodnika i nie ma się czemu dziwić. Ja jestem zadowolony, że trzymam dwójkę w swoich rękach. Dziękuję bardzo wszystkim.
Nazwa plebiscytu jest właśnie najpopularniejsza, ale niewątpliwie doceniane jest to, co zrobiliście w sezonie. No twoje sukcesy są też niewątpliwie duże.
Mm, ha, y, niewątpliwie dużo. No, fajnie, fajnie, że udało mi się zdobyć e, sukcesy, medale, puchary, yy, ale to mnie napędza, dodaje mobilizacji, ambi, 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 ambitniej podchodzę jeszcze bardziej do sportu, bo wiem, że jeszcze więcej mogę zdziałać i, i na dzień dzisiejszy nie jestem e, zadowolony w stu procentach, co mam, aczkolwiek e, zadowolony jestem z tego, co mam i nigdy bym w życiu nie narzekał. Dziękuję jeszcze bardzo wszystkim kibicom, którzy na mnie głosowali. A gratulacje jeszcze raz dla wszystkich zawodników, którzy dzisiaj, którzy dzisiaj się tutaj znaleźli. Ja przede wszystkim e, wielkie podziękowania dla całego zarządu Unii Leszno, mojej całej rodziny, taty, mamy, taty przede wszystkim, brata, który wspierał mnie, mimo tego, że nawet leżał w szpitalu, ale zawsze mnie wspiera. E, to jest brat, którego po prostu do końca życia będę tak szanował, jak e, właśnie najkochańszego brata, którego mam, więc dziękuję mu bardzo jeszcze raz i niedawno, ono, nie, jeszcze kilka lat temu, dwa lata pod rząd on odbierał za, statuetkę za najsympatyczniejszego zawodnika. W tym roku trzeci raz pod rząd została w teamie Pawlickich i to jest też cudowne.
Jaki jest przepis właśnie na bycie w takim razie najsympatyczniejszym?
To trzeba się spytać mamy i taty, to oni nas tak wychowali.
Piotrek, co w takim razie należy jeszcze poprawić w tym sezonie dwa tysiące piętnastym, żeby było lepiej niż było w dwa tysiące czternastym?
Wszystko po trochu, a będzie dobrze. Wszystko tak delikatnie, trzeba się lepiej koncentrować. Ciężko to wytłumaczyć, no po prostu wszystkiego po trochu. Ja jeszcze wszystkiego mi brakuje, więc tutaj zawodnicy starsi, między innymi Jarek, mógłby mówić, jakich detali by mógł sobie jeszcze dopracować, czy Tomek Golob, czy Krzychu. Ja muszę jeszcze nad wszystkim popracować.
W dziesiątce najpopularniejszych żużlowców znalazło się jeszcze dwoje zawodników Leszczyńskiej Unii. Dziewiąty był Tobiasz Musielak.
Takie uwieńczenie tej juniorskiej mojej kariery, więc ogromnie się cieszę i bardzo dziękuję wszystkim, którzy głosowali na mnie. No wielkie wyróżnienie, tak? No, jakby nie było, dziewiąte miejsce wśród najpopularniejszych żużlowców Polski. No mówię, wielkie wyróżnienie i bardzo dziękuję wszystkim, którzy na mnie głosowali.
Jakieś obawy wkraczając w ten sezon seniorski?
Obawy zawsze jakieś są na pewno, yy, dotyczące, wiadomo, walki o skład. Tak, mamy też yy, kilku zawodników na, na ileś tam miejsc i po prostu no coś tam wiadomo, trzeba się przygotowywać po prostu nie, sprawdzonym planem, nie patrzeć na rywali. Yy, no w tym wypadku yy, Nikt z naszego zespołu nie jest moim rywalem, ale no walczymy, będziemy walczyć o skład i zobaczymy, kto po prostu pojedzie. Na pewno pojedzie lepszy, więc każdy na pewno będzie dokładał sto procent swoich możliwości, żeby po prostu jechać w meczu.
No to jest właśnie takie trochę dziwne, tak, że, że, że no ty, zawodnik Unii Leszno, musi walczyć o to, żeby, żeby w tym meczu wystąpić. To jest taki jakiś dodatkowy motywator, czy jak to jest?
<laughs> Zależy od zawodnika, od jego charakteru. Dla mnie to jest motywacja osobiście i e, jeszcze ciężej pracuję, żeby po prostu jeździć w każdym meczu. E, no, tylko wiadomo, nie można się przetrenować.
W jaki sposób już się czujesz przygotowany? Na jakim etapie te przygotowania do tego sezonu dwa tysiące piętnastego?
Znaczy w zasadzie ja bym mógł już startować y, sezon, y, szczerze powiedziawszy. Odpocząłem od, y, od tych trudów, od tych e, rozjazdów cały czas. E, gdzieś tam trzeba było wyjeżdżać na zawody. Fizycznie byłem przygotowany cały czas, y, trenuję u doktora Mariana Misiaka. Nie było żadnej przerwy ze względu na y, ubiegłoroczną, praktycznie można powiedzieć, kontuzję. I mówię, cały czas się przygotowywałem, więc yy, myślę, że jestem przygotowany już dobrze na, na ten moment. Teraz wystarczy podtrzymywać tą, może nie formę, bo nie wiadomo jaka ona jest, ale tą kondycję, która e, pozwoli na przejechanie całego sezonu.
Jeśli chodzi o sprzęt, to poczyniłeś jakieś zmiany?
To znaczy zmiany. Motocykli będę miał jeden więcej, e, z tym, że one będą podzielone, tak, bo e, dwa wiadomo wyjadą do Anglii, e, dwa zostaną tutaj. Będą jeździć w Polsce i w Szwecji, więc no jazdy będzie dużo, no ale no to jest po prostu zawód żużlowca i, i każdy e, dobry zawodnik gdzieś tam na pewnym pułapie po prostu te wszystkie, wszystkie trzy ligi e, zalicza.
Miejsce dziesiąte należało do Przemka Pawlickiego.
Zawsze jakoś tam marzyłem o tym, żeby być jako pierwszy, ale no, ktoś musi nieraz przegrywać. Dla mnie ten sezon nie był najlepszym sezonem, gdzieś znowu dosięgnęła mnie kontuzja, jakieś problemy sprzętowe, potem problemy z samym sobą się pokazały. No ale to, to jest życie, no to po prostu mnie też nauczyło, dużo wniosków wyniosłem po tym sezonie. Nie chciałbym, żeby już taki sezon się powtórzył, wiem, co zrobiłem źle, e, ale bardzo się cieszę z tego powodu, że zostałem wyłoniony w tej dziesiątce najpopularniejszych zawodników tygodnika żużlowego. A cieszę się podwójnie, no bo Piotrek został wyłoniony jako drugi najlepszy, najsympatyczniejszy, naj, e, jak to było, Naj, najpopularniejszy, najsympatyczniejszy junior roku, więc e, dla mnie sukces Piotrka To jest e, sukces, sukces naszego teamu, no i e, dla mnie to jest również radość. Cieszę się z tego, że od ich kilku lat e, naszej kariery cały czas e, jesteśmy zapraszani na, na, na właśnie ten bal i, i zawsze jakieś statuetki do domu przywozimy. Nieraz nie wracają w całości.
Jak czujesz się już przygotowany pod względem fizycznym do tego nowego sezonu?
Aha. E, byliśmy na obozie kadry, z, e, senior, z kadry Polski i no niczym nie odstawałem tam od chłopaków. Wiadomo, musiałem zastępować e, niektóre ćwiczenia e, na górne partie mięśni innymi ćwiczeniami, ale trener e, Mariusz Cieśliński dużo ćwiczeń mi pokazał, które również mi się przyda przydadzą na pewno w sezonie, więc to nie jest jeszcze koniec mojego cyklu przygotowań. Mam ustawiony ten cykl przez e, trenerów, którzy e, mi to już ustawiają od kilku lat i jakoś nigdy nie, nie byłem jakoś e, źle przygotowany do sezonu. Nigdy nie, nie zawodziła mnie moja e, kondycja czy wytrzymałość, więc e, co, ja jestem typem zawodnika takiego, który po prostu wie o tym, że jeśli sam sobie tego nie wypracuję, to samo nic do mnie nie przyjdzie, więc e, cały czas pracuję na to, żeby osiągnąć ten upragniony tytuł mistrza świata i dopóki zdrowie mi będzie pozwalało, to nie będę się poddawał.
Sprzętowo? Jak? Jakieś zmiany?
E, sprzętowo na dzień dzisiejszy cały czas jesteśmy w kontakcie z tunerami. E, wzbogacimy się na pewno o kilka nowych silników, ale na razie jeszcze też wszystko jest pod lekkim takim wstrzymaniem, ze względu na to, że też wprowadzamy w świat żużlowy nowe, nowe tłumiki, które też nie do końca są spróbowane i też trzeba potestować to i czekamy na to, żeby najpierw testy były pozytywne, gdzieś tam powzrastały, a potem będziemy działać.
Miejsce trzecie zajął Jarosław Hampel, czwarty był Janusz Kołodziej, piąty Bartosz Zmarzlik, szósty Maciej Janowski, siódmy Tomasz Gollob i ósmy Piotr Protasiewicz. Przyznano także inne nagrody. Najpopularniejszym trenerem Enea Ekstraligi wybrano Adama Skórnickiego. Jego turniej z okazji dwudziestu jeden lat startów został krajową imprezą roku.
Rozpoczynałem ten rok jako zawodnik, a e, zakończyłem go jako najlepszy trener.
Jest i Roman Jankowski. Panie Romanie, bardzo serdecznie zapraszamy.
A trenerem nie jestem, nie jestem nawet instruktorem, e, więc e, no przede wszystkim e, chciałbym przeprosić moich e, trenerów, z którymi niejednokrotnie pracowałem, e, bo to oni na pewno włożyli więcej pracy i bardziej zasłużyli na taki tytuł.
Legenda leszczyńskiego żużla, teraz w sztabie szkoleniowym ekipy Fogo Unii. Zaczynał jazdę pod okiem Andrzeja Pogorzelskiego. Wiele medali Mistrzostw Polski. Pięć razy złoto, trzy razy srebro, cztery razy brąz. Rafał Dobrucki, Roman Jankowski, miejsce szóste.
A jeżeli mam być tym trenerem, to bardziej chciałbym otrzymać tą statuetkę za rok czasu.
Adam, jesteś bardzo skromny, naprawdę.
Przed nami pozycja numer pięć i tutaj, który to już raz, dzisiaj chyba trzeci na tej scenie.
O, dlaczego jestem? Nie uważam, że jestem skromny. Uważam, że chciałbym wygrać statuetkę najlepszego e, menadżera, czy człowieka, który potrafi jakby
Zapraszamy bardzo serdecznie. dwanaście razy w dziesiątce najpopularniejszych tygodnika żużlowego.
Doprowadzić zespół do, do sukcesu i chciałbym przede wszystkim wygrać i być tym najlepszym mieszaczem za rok. Myślę, że w tym roku wielu moich kolegów
Gratulujemy Krzysztofowi.
z toru, czy, czy moich trenerów, którzy prowadzili mnie do tej pory, czy, czy trenerów kadry, juniorów i seniorów, wykonali dużo większą pracę.
Kolejna nagroda dzisiaj, no ale trudno się dziwić. Wspaniałe lata Krzysztofa Lakowski w światowych torach.
I na pewno chciałbym im podziękować, że, że na pewno stawiają poprzeczkę wysoko.
Przed nami miejsce czwarte. Człowiek kojarzony, kojarzony z żużlem częstochowskim.
Szanuję decyzję kibiców.
trzynaście razy w dziesiątce tygodnika żużlowego najpopularniejszych zawodników.
Oczywiście jest mi bardzo miło, ale chciałbym, tak jak mówię, jest we mnie sportowa dusza i chciałbym tą statuetkę otrzymać za to, że moja drużyna jest najlepszą w Polsce, a w tym roku, znaczy za poprzedni rok chciałbym pogratulować przede wszystkim Piotrkowi Paluchowi, że doprowadził swoją drużynę do zwycięstwa.
Zapraszam Sebastiana Ułamka. Ostatnio G K M Grudziądz, teraz będą rybnickie rekiny.
Fajnie też, bo trzech twoich zawodników w najlepszej dziesiątce to też jest ogromny sukces.
Sebastian Ułamek po latach spędzonych w wyższej klasie rozrywkowej ostatnio jeździ na zapleczu Ekstraligi.
No, nie chciałbym używać tutaj słowa moich zawodników.
Zdobywał medale Mistrzostw Polski z drużyną częstochowską bodaj dwa razy.
To są, to są zawodnicy, którzy sobie wypracowali, wypracowali swoją jazdą, swoimi, swoim zachowaniem.
Sebastian Ułamek. Czas na miejsce trzecie.
To, że kibice ich docenili.
No i to będzie kolejny raz, kiedy nie zobaczymy wyróżnionego na tej scenie.
Bardzo im gratuluję i życzę im, żeby tak jak w tym roku otwieraliśmy tą dziesiątkę, to żebyśmy w przyszłym roku zamykali ją.
Jak już mówiliśmy, choroba niestety go zmogła. Jarosław Hampel.
Adamie, na ile jesteście przygotowani do tego sezonu dwa tysiące piętnastego już?
Nieskromnie powiem, że drużyna ma podstawy do tego, żeby e, czuć się na tyle mocną, żeby walczyć o tytuł Mistrza Polski.
Odbiera oczywiście Piotr Protasiewicz. Chyba dzisiaj, Piotr, wyjedziesz tutaj najbardziej wzbogacony, tak, ze wszystkich zawodników. No ale takie życie to chyba nie jest powód do smutku, ale raczej do radości. Chyba się potem porozlicza z tych wszystkich nagród, mam nadzieję.
Pod tym kątem była i jest drużyna budowana.
Drodzy Państwo, a miejsce drugie.
I myślę, że gdybym miał pieniądze, to zbudowałbym taką właśnie drużynę.
osiemnaście razy w dziesiątce tygodnika żużlowego na najpopularniejszych zawodników właśnie tej redakcji.
E, drużyna, która może walczyć z innymi drużynami, bo sezon dwa tysiące piętnasty bardzo ciekawie zapowiada się, patrząc na składy pozostałych.
I któż? Piotr Protasiewicz!
Sport cieszy się i rządzi się swoimi prawami i, i ja bardzo się cieszę, że przez w przekroju iluś lat było bardzo wiele Dream Teamów i bardzo mało z nich zdobyło tytuł Mistrza Polski.
Wielkie gratulacje. dwanaście razy mister elegancji, osiemnaście razy w dziesiątce plebiscytu najpopularniejszego zawodnika tygodnika żużlowego. No i zostaje nam miejsce pierwsze, drodzy Państwo, tu chyba nikt nie ma żadnych złudzeń, mówiliśmy o tych rekordach.
Dlatego też cieszę się, że mimo wszystko ta zawartość sportu w sporcie jest bardzo ważna i, i tak samo z naszą drużyną.
dwadzieścia razy wygrywał, zawsze był w dziesiątce najpopularniejszych zawodników plebiscytu.
Wszyscy zdajemy sobie sprawę, że jest to mocna drużyna i nikt tego nie ukrywa.
Wielkie nazwisko, wielka legenda, Tomasz Gollob!
Ja, ja nie boję się też położyć wielkiej presji na moich zawodnikach, bo wiem, że, że to nie są zawodnicy, którzy... Yy, ja wiem, że to są zawodnicy, którzy potrafią wiele i oni wiele potrafią wziąć na swoje barki i na pewno sprostają swojemu wyzwaniu, jakim jest tytuł Mistrza Polski, ale przede wszystkim pierwszy krok, awans do play-offów, wygranie wszystkich meczy u siebie.
Indywidualnie mistrz świata z dwa tysiące dziesiątego roku. Oczywiście wszyscy sobie panów gratulują. dwadzieścia razy wygrywał Tomasz Gollob, raz
To są takie małe kroki, które są bardzo ważne w tym, żeby odnieść końcowy sukces.
Były też inne leszczyńskie akcenty. Byłego prezesa Unii Józefa Dworakowskiego doceniono za całokształt działalności, zaś obecny prezes Piotr Rusiecki zajął drugie miejsce w kategorii Działacze Roku Enea Ekstraligi.